Przesłanie w Akicie to jest przesłanie do każdego. Dlaczego? Dlatego, że każdy ma się modlić za Kościół i każdy z nas jest Kościołem. Jeśli my nie jesteśmy wierni naszemu powołaniu, jeśli my nie modlimy się do Matki Bożej, jeśli my nie trwamy na adoracji Najświętszego Sakramentu, jeśli my rezygnujemy z odważnego głoszenia Ewangelii, to Kościół jest w kryzysie. Kościół nie jest w kryzysie tylko dlatego, że biskupi się spierają, kardynałowie się spierają, że dzieją się różne zaskakujące nieraz dla nas rzeczy, ale Kościół jest w kryzysie przez nasz grzech. I Maryja, wzywając każdego z nas do nawrócenia, do wierności powołaniu, to jest bardzo mocno skierowane do siostry Agnieszki, żeby była wierna swojemu powołaniu, ale każdy z nas ma jakieś powołanie i każdy z nas ma być jemu wierny, to to wezwanie dotyczy każdego, każdego wiernego. I każdy wierny wreszcie, bo o to Maryja prosi, może się modlić również za Kościół hierarchiczny. Jeśli nie będziemy się modlić za naszych kapłanów, jeśli nie będziemy się modlić za naszych biskupów, jeśli nie będziemy się modlić za kardynałów i za papieża, to oni będą słabsi, będzie ich dużo łatwiej zwieść. Szatan będzie wobec nich dużo silniejszy i o tym także Matka Boża w Akicie przypomina.